Cześć, ja jestem Oliwier. Dzisiaj mamy saszetki Harry Potter. I mamy dziesięć. Ciekawe, czy będą powtórki. A co? Otwieramy! Okej. Skończyłem. To mamy siedem, ale mamy trzy, dwa. To tu mamy takie dwa same. Tu też mamy takie dwa takie same. I jeszcze tu. A resztę mamy tylko inne. To startujemy od tej. Ma włosy takie, takie pomarańczone i trochę brązowe. Takie ciemne, nie takie ciemne, no takie białe trochę. Ma, ona ma ciemne lody. Też ma spinkę na głowie, złotą pewnie. Ma jej buty czarne i zielony strój. A z tyłu mamy to. Jak zdejmę włosy, to ma drugą stronę twarz. Dobrze. Ja powiem na tego, to jest Garmadon. To mi się tak, tak mi się podoba, tak mówić. On ma taki, taki fajny miecz kluczem i ma tu trochę takie czerwone złoto, dia- diamenty. Ma włosy z jego uszami. Ma czarny i biały strój, czarne spodnie i z tyłu nie ma drugiej strony twarz. I, ale to z tyłu tylko jest cały czarny. Cały czarny. Następne. To ona, to chyba ona, ma, ma taką czapkę z włosami. Ma dwa twarze strony. Ma taki trochę taki ciemny, taki trochę chyba brązowy. No taki coś. Ma walizkę z prezentami w środku.
A tak z tyłu wygląda, a tak z tyłu wygląda ona. Jak możecie zobaczyć, to z tyłu ma kaptur. To mamy te dwa. To ma, ona ma blue takie włosy. Jest cała blue chyba. No jest cała. Nawet, jego, nawet jej skóra. Ma książkę tym w środku. Tu. I też ma dwa, dwa strony głowy. No. I z spodu ma dużo inne takie, cała jest blue, ale mi się podoba tak. A z tyłu ma chyba, ma też kaptur. Okej, to idziemy na następne. Ona ma ta, dziecko, malutki dzieciak. Jest cała blue, ale nie jej skóra nie. Ma takie kolor włosy brązowe, rude. I mamy też takie, ma dwa strony głowy. Taką i taką. To ten pan ma takie trochę brązowe. Ma też szalik. Ma cały czarny kostium. Jego buty tylko są trochę inny kolor. I mamy tu zdjęcie, ma, ma też. Ma chyba dwa strony głowy. Taką i taką. Ostatnie. To ona ma taką czapkę, to jest lew. I też ma takie włosy. I ona jest, ma, jej, jej koszulka jest blue. Ma trochę kwiatki. Jej spodnie są pink. A jej buty są czerwone. Skarpety jest blue. I ma dwa stro- strony twarz. Taką. I jeszcze z tyłu mamy taką. I to, ale powiedzcie mój koment, jaki lubicie, to ten mi się podoba. To ona jest lew. Lew. I ma, ale ma takie. Ale najbardziej mi się podoba to ten. To jest cała fajna. To to jest moja kolekcja, ile mam. To są rzeczy, co już dostałem. Te ludziki. A czy wy kupiliście to? To to jest naprawdę fajne. Wam powiem. Ja już kończę. Pa, pa!